Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Uwaga, z ostatniej chwili. W mieście Liwetopie pojawia się straszna postać pod tytułem Papaj. Proszę uważać na tą osobę, bo jest bardzo niebezpieczna. Dziękuję, do widzenia.
Dobra, chodźmy już pooglądać wiadomości, bo już się zaczynają.
No, chodźmy, chodźmy.
Dobra.
No chodźmy.
Dobra, siadać, bo się zaczynają.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Uwaga, z ostatniej chwili. W mieście Liwetopie pojawia się straszna postać pod tytułem Papaj. Proszę uważać na tą osobę, bo jest bardzo niebezpieczna. Dziękuję, do widzenia.
Co? Jak?
Co?
Czy to prawda? I to w
Ale to chyba
Nie?
naszym mieście?
niemożliwe. To chyba niemożliwe.
Popaj?
Nie no, papaj jakiś?
Co?
Popaj?
Nigdy czegoś takiego nie mieliśmy.
Co?
Dobra, co my teraz zrobimy? Bo nie wiem, czy jesteśmy
To jest pierwszy morder.
Nie wiem.
bezpieczni w domu.
Ja się trochę boję.
Dobra, zasłońmy jak najszybciej rolety.
Ja się nie boję.
Zasłońmy. Szybko.
Może najlepiej będzie.
No. Pewnie trzeba być... A czemu drzwi są od domu otwarte? Trzeba je Lock, dobra.
Nie wiem. Może to Janek nie zamknął.
No.
Ja piję.
No ty ostatni wchodziłeś do domu.
Dobra, zasłońcie wszędzie rolety i poupewniajcie się, że jest bezpiecznie.
Nie. Dobra.
No, mi się zdaje, że bezpiecznie jest wszędzie już.
Dobra. Jest bezpiecznie.
Nie dostanie się chyba przez kibel.
Dobra, zobaczymy, co będzie.
Tu jest jeszcze, tu trzeba.
Dobra, nic w nocy się na szczęście nie stało.
O jest.
Chodźmy do Laury zobaczyć. I jak tam?
Czekam, że jedzenie zjeść.
Chodźmy na balkon zobaczyć. Na taras, na taras.
Idę.
Ty! Tam jest ten typ!
Co to tam jest?
Tam jest ten papa i on idzie z siekierą i chce komuś coś zrobić.
Kurde, ale strzelasz do niego?
Ja się boję. Ja się boję.
Ej, dobra, idę po mandarynki i rzucę w niego.
<laughs> Nie! Nie! To jest głupi pomysł. Nie, nie, nie. Dobra, zgłośmy to policji.
Idziemy, idziemy, idziemy zgłosić to policji.
Chodźcie szybko, jedziemy na komisariat. Dobra, chodźcie jeszcze zanim go spotkamy, bo jeszcze zaraz nam coś zrobi, gdy go spotkamy. Chodźcie szybko. Ej!
Hej!
Ej, on tam jest! Szybciej! Szybciej!
Run, run, run. Thank you, man.
Gdzie jest komisariat policji? Dobra, nareszcie jesteśmy. Siadajcie tam, a ja porozmawiam. Dzień dobry, chciałem zgłosić, że widziałem ostatnią papaja tego z telewizji przy apartamencie tam.
Dobra, dobra.
A, ten z telewizji.
No.
Tak, pewnie może pan go zgłosić. Zajmiemy się tym w najbliższej możliwej chwili. Jak na razie wszyscy są zajęci i wie pan. Ale może się pan nie martwić, już się tym zajmujemy na pewno.
I co ci powiedział?
No powiedział, że na razie wszyscy policjanci są zajęci.
No i już go szukają, ale no wiesz, to nie jest tak łatwo go znaleźć. Dobra, chodźmy, bo już Janek gdzieś poszedł. Ej, gdzie jest Janek?
Gdzie jest Janek, no?
Janek? Ty! Tam idzie ten papaj.
Janek?
Tam idzie ten papaj z jakimś workiem.
Ej, to może on... Co się... Co?
Ale czekaj.
Jak?
Nie, dobra, czy on porwał Janka? Nie, dobra, chodź, wracamy do domu.